Start trzydzieści, trzy prawy długi do pięć prawy, otwiera przez szczyt trzydzieści, przez wyboje cztery prawy długi. Powodzenia! pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start. trzydzieści trzy lewy długi do pięć prawy, otwiera przez szczyt. trzydzieści przez wyboje, cztery prawy długi, otwiera przez szczyt i wyboje. Do cztery lewy, do nie tnij, nawrót prawy do pięć lewy. trzydzieści przez wyboje, nie tnij, sześć prawy do jeden lewy długi. Potem prawą do nie tnij, cztery lewy do pięć prawy, trzydzieści. trzy lewy, sześć prawy, trzydzieści przez wyboje. Powoli pięć lewy do ukryty nawrót prawy do jeden lewy. trzydzieści przez wyboje, cztery lewy długi przez szczyt trzydzieści. Otwarty nawrót, lewy do pięć, prawy długi zacisk, otwarty nawrót prawy, nie tnij długi.
trzydzieści, ukryty nawrót, lewy, otwiera do jeden prawy, otwiera. Do dwa prawy, trzydzieści. dwa prawy, długi zacisk, skręt, jeden lewy. Do dwa prawy, długi zacisk, jeden. Do jeden lewy, bardzo długi, otwiera, potem zacisk, do pięć prawy, długi. Do dwa lewy, lekko tnij, trzydzieści, cztery prawy, nie tnij. Do dwa lewy, długi zacisk, pięćdziesiąt. Lewą przez szczyt, do pięć prawy, nie tnij, trzydzieści. pięć prawy, długi zacisk, jeden, do dwa lewy, długi, otwiera. Do sześć lewy przez szczyt, trzydzieści, ukryty, jeden prawy, długi zacisk. pięćdziesiąt, lewą do cztery, prawy, nie tnij. Do cztery lewy, bardzo długi zacisk, dwa, zacisk, trzydzieści. trzy lewy długi, siedemdziesiąt przez wyboje. Lewą do trzy prawy zacisk, trzydzieści. pięć lewy długi zacisk, do pięć prawy długi, trzydzieści. sześć lewy. pięćdziesiąt przez wyboje i hopy, powoli, dwa prawy zacisk. Otwiera sześć długi zacisk, cztery do sześć lewy. pięćdziesiąt, ostrożnie prawą do jeden lewy zacisk wąsko. trzy prawy, nie tnij, trzydzieści. pięć prawy do sześć lewy przez wybój trzydzieści. cztery prawy długi zacisk, sześćdziesiąt, ukryty trzy lewy. Do trzy prawy długi otwiera lekko tnij przez szczyt do ukryty otwarty nawrót, lewy otwiera sześć długi.
sto przez wyboje. sześć prawy do sześć lewy, siedemdziesiąt przez mocne wyboje. pięć lewy przez wybój, otwiera powoli, trzydzieści jeden prawy zacisk. pięćdziesiąt ukryty dwa lewy zacisk, otwiera trzydzieści. trzy prawy zacisk, trzydzieści. dwa prawy zacisk, nie tnij, pięćdziesiąt przez wybój, dwa lewy zacisk. Do sześć prawy, czterdzieści jeden lewy wąski. Do pięć prawy przez wybój, do sześć lewy przez szczyt, do ukryty jeden prawy. Otwiera trzydzieści, ostrożnie lewą, do sześć prawy wąski, sześć lewy. trzydzieści cztery lewy. Powoli trzydzieści, ukryty nawrót lewy. pięćdziesiąt sześć prawy przez wyboje. Do sześć lewy trzydzieści, ukryty otwarty, nawrót prawy. Do jeden lewy długi trzydzieści. pięć prawy długi do pięć lewy, nie tnij, sześć prawy. trzydzieści wybój, szczyt. trzy prawy długi otwiera do sześć, ukryty jeden lewy zacisk. Do cztery prawy. cztery lewy wąski trzydzieści, ukryty otwarty, nawrót lewy. Do ukryty otwarty, nawrót prawy, do skręt cztery lewy, do ukryty otwarty, nawrót lewy. Do nawrót prawy lewą przez trzydzieści dwa prawy. Do jeden lewy lekko tnij, otwiera trzydzieści trzy prawy. cztery lewy nie tnij, do ukryty jeden prawy długi, otwiera sześć lekko tnij. czterdzieści jeden lewy do trzy prawy.
Do sześć lewy trzydzieści. cztery prawy do wąski nawrót lewy. Do cztery prawy pięćdziesiąt. sześć prawy otwiera siedemdziesiąt przez wybój. pięć prawy pięćdziesiąt, dwa lewy. Do trzy prawy otwiera przez szczyt trzydzieści. pięć prawy długi przez wybój, zacisk przez szczyt, przez metę, dohamuj. Dobra robota. Mamy szansę wygrać ten etap.